Witajcie, witajcie moi widzowie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj słyszycie mnie z mikrofonu Shure S V dwieście, mój nowy mikrofon. I tutaj i ten mikrofon jest podłączony do mojego nowego interfejsu audio. Mój pierwszy interfejs audio, mój pierwszy i mój pierwszy mikrofon Shure. Jakby coś to mam trochę katar, ale, ale może to nie, ale to może nie tak źle. Dobra. Dobra, to mam ustawione wszystko po... Mam, dobra. I tutaj mam. Dobra. Dobra, jest moje głośniki. A tutaj jest mój interfejs audio. Dobra. To teraz tak. Zaśpiewamy och i ach.
Jak wymieniam pusty cylinder C O dwa? Wchodzę na sodastream kropka p l i szukam punktu wymiany blisko mnie. Albo
Dobra, teraz mam ustawione ok. A teraz mam za głośno, bo mi wchodzi na czerwoną lampkę. Teraz jest ok. Siadam, bo już się zaczął film. Zobaczmy go do końca dziś. Nasze historie z kilku lat. O czym to jest? No powiedz sam. Ten dla dorosłych świat nas wiódł. Co chwilę chciał coś mieć na już. Jaką masz przeciw temu broń? Nadchodzi burza, nie wiem skąd. Hej, przydałoby się taki och i ach. Niech słowa mam smak cukrowych wat. Lata lecą, a my żyjmy tak. My nigdy nie dorosnąć, hej. Chcemy dramy tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serce miast. I cztery loty w kosmos. Zaplanujemy mały trip. Gdzieś na orbicie kilka dni. Tam to Widać nas, czego za dużo, czego brak. Hej, przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, a my żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej, niech zamykamy tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serce miast. I cztery loty w kosmos. Hej! Ach! Hej! Ach! Hej! Przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, a my żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. A teraz papatki.